Żygać i tak dalej, no ogólnie jest tragedia. Zobacz, jaki mam kaszelek, mamo, ja nie mogę iść do szkoły, mamo, ja nie mogę iść do szkoły, nie? Serio, ja zostaję ci w domku, ja sobie śpię i się wykuruję i tak dalej. Zobacz, jaki jestem chory, mamo, zobacz. Zobacz, mamo, jestem straszliwie chory. Sama słyszysz, że ja nie mogę iść do szkoły, bo ja jestem strasznie, strasznie chory, nie? Także, mamo, musisz. Nie, ja nie pójdę do szkoły w takim stanie, jestem chory, mamo, nie rozumiesz, że jestem, kurde, chory, mamo, no. Ogarnij dupę, patrz. Jestem chory, zobacz, mamo, usłyszałaś to? Usłyszałaś to, mamo, bo ja jestem chory. Ja jestem chory i mi się coś dzieje. Ja nie mogę iść, mamuś, do szkoły. Sama słyszałaś, co mi się dzieje. Ja muszę leżeć w łóżku, wykurować się. Ja nie idę do żadnej szkoły. Nie, nie idę, nie, nie idę. Nie, nie każ mi iść do szkoły. Nie idę do szkoły. Sorry, nie idę do szkoły. Sorry, nie idę, patrz.